Witaj w parku przy ulicy Chemicznej. To niewielki skwer na obrzeżach miasta. Mimo tego, że jest daleko od centrum, warto tu wpadać. To tutaj znajduje się jedyny sklep P E P C O w mieście. Akurat trafiliśmy na wyprzedaż. I to jaką? Wszystko po złotówce. Jak wejdziesz do środka, to już end, przepadłeś. Nie wyjdziesz z pustymi rękami. Mimo szerokiego wyboru, nieraz egzotycznych produktów, klienci najczęściej kupują eggs, czyli jajka. Spójrz, pewien klient zostawił swoje rzeczy w wózkach. Jego lista zakupów musiała wyglądać dość nietypowo. Zabrał ze sklepu tylko kwas i podręczniki do prawa. Hmm, wygląda to na zbrodniczy plan. Sprawę dla detektywa. Rutkowskiego? Być może. Po zapoznaniu się z kodeksem zrezygnował ze swoich niecnych pomysłów. Tajemniczy klient złączył ze sobą wózki, żeby zaoszczędzić marne dwa złote. A to dusi grosz. Pierwsza grupa związków, którą omówimy, to aminokwasy. To związki, których cząsteczki łączą w sobie dwie grupy: karboksylową o charakterze kwasowym oraz aminową o charakterze zasadowym, jak zasady prawa. Aminokwasy odłączają atomy ze swoich grup i tworzą między nimi wiązania peptydowe. Dwa lub więcej złączonych reszt aminokwasowych nazywamy peptydem. Takie, które składają się z dziesięciu lub mniej reszt aminokwasowych, to oligopeptydy, a te, które liczą ponad sto, to polipeptydy. Polipeptydy są nazywane również białkami, które spełniają w organizmach funkcje budulcowe. Skojarz z białym budynkiem sklepu lub regulacyjne, jako enzymy. Sekwencja reszt aminokwasowych w łańcuchu peptydowym to tak zwana struktura pierwszorzędowa. Struktura drugorzędowa dotyczy łańcuchów, które posiadają stabilizujące wiązania wodorowe. Struktura trzeciorzędowa posiada znacznie więcej wiązań stabilizujących, między innymi mostki disiarczkowe i siły van der Waalsa. Cząsteczka peptydu o takiej strukturze jest już mocno pokręcona. Najwyższy stopień, czwarty, przypisujemy białkom, które składają się z kilku peptydów połączonych różnego typu wiązaniami. Zapamiętaj również, że aminokwasy dzielimy na endogenne, czyli wytwarzane wewnątrz komórek, i egzogenne, czyli takie, które trzeba dostarczyć organizmowi z pokarmem. Białka pełnowartościowe zawierają komplet aminokwasów egzogennych. Możemy je znaleźć między innymi w kurzych jajach.
Niesłychanie się rozsierdziłem. Wybacz za te emocje, ale spójrz sam, czego się tutaj dopuszczono. Ktoś próbował wyczyścić stary wózek sklepowy w oczku wodnym. To jeszcze nie wszystko, bo wygląda na to, że użył do tego denaturatu i soli. Zupełnie jakby myślał, że brud można pokonać denaturacją lub wysalaniem. Chyba opuszczał lekcję biologii. Przecież każdy wie, że tym procesom podlegają tylko peptydy. Ten niepoważny pomysł w niczym nie pomógł. Wózek jest w opłakanym stanie. Peptydy, a więc też białka, mogą ulec uszkodzeniu pod wpływem stężonych alkoholi, wysokiej temperatury, silnych kwasów, silnych zasad oraz metali ciężkich. Takie zjawisko jest nazywane denaturacją i powoduje trwałą utratę wtórnych struktur, czyli tych o rzędowości od czwartej do drugiej. Ich utrata powoduje, że białko traci zdolność do pełnienia funkcji biologicznej, ponieważ ta jest ściśle związana z jego strukturą przestrzenną. Podobnym procesem do denaturacji jest wysalanie, jednak mówimy o nim nie w przypadku cząsteczek białek, a roztworów białkowych. Wysalanie powoduje, że roztwór gęstnieje i przyjmuje postać żelu. Temu zjawisku można przeciwdziałać poprzez dodanie rozpuszczalnika, na przykład wody. Bałagan, jaki tu zastaliśmy, wcale nie przeszkadza ludziom relaksować się w parku. I dobrze, że posiadają w sobie tyle pozytywnej energii. Weźmy na przykład tego puszystego pana. Przepraszam, trudno nie gapić mu się na bebech. Zupełnie nic go nie rusza. Mam wrażenie, że nie troszczy się tylko o otoczenie. Jego dieta też wygląda na zaniedbaną. W jednej ręce trzyma niezdrowe słodycze, a w drugiej? Czy to opakowanie tabletek z fosforem? Nie wiem, czy taka suplementacja poprawi jego zdrowie. Spójrz, obok leżaka znajduje się skrzynka z narzędziami i klucz. Być może przyszedł tutaj prosto z pracy. Chociaż jego czerwony nos sugeruje, że przed chwilą mógł uczestniczyć w niezłej imprezie. Nasz gość symbolizuje kolejną grupę związków, czyli tłuszcze, inaczej nazywane lipidami. Pełnią one w organizmie funkcje regulacyjne jako hormony lub budulcowe. Skojarz to ze skrzynią z narzędziami. Można nimi budować, jak i regulować. Spośród tłuszczy budulcowych najistotniejsze są glikolipidy, czyli związki powstałe z połączenia tłuszczy z resztami cukrowymi oraz fosfolipidy. Symbolami tych grup są przedmioty trzymane przez naszego kolegę. Fosfolipidy tworzą błony biologiczne i posiadają charakterystyczną budowę. Ich główka hydrofilowa jest przyciągana przez wodę. Składa się z glicerolu, który należy do alkoholi. Główka łączy się z dwoma kwasami karboksylowymi, które z kolei są hydrofilowe. Cząsteczki wody odpychają je od siebie. Stąd nasz kolega ma mokrą głowę, a suche stópki.
Jeśli park, to przede wszystkim przyroda. Nie sposób jej nie podziwiać. Mam ochotę wąchać kwiatki i zapomnieć o całym bałaganie, jaki pozostawili tu ludzie. Co za piękny kwiat o sześciu płatkach. Chyli się ku oczku, jakby chciał się napić z niego wody. O, a koło niego kręci się taka urocza pszczółka. Pewnie szuka nektaru do produkcji słodkiego miodu. Sielankowy widok. Tylko odrobinę niepokoi mnie ta kaczka, która mknie w ich kierunku. Wygląda, jakby była mocno pobudzona. Co tak mogło na nią wpłynąć? Nasza kaczuszka symbolizuje cukry, a dokładniej monosacharydy, nazywane też cukrami prostymi. To grupa związków, które dzielimy ze względu na ilość atomów węgla w cząsteczce. Triozy posiadają trzy atomy węgla. Najważniejszym z nich jest aldehyd glicerynowy, który stanowi pierwszy produkt fotosyntezy. Pentozy o pięciu węglach występują w kwasach nukleinowych jak deoksyryboza w D N A i ryboza w R N A. Heksozy o sześciu atomach węgla to glukoza, której nasza kaczka prawdopodobnie zjadła zbyt wiele. Być może to ten cukierek, po którym papierek unosi się na wodzie. Glukoza spełnia w organizmach rolę cukru energetycznego, a u zwierząt jest dodatkowo cukrem transportowym, co oznacza, że krąży we krwi i dociera do wszystkich komórek, które jej potrzebują. Inną ważną heksozą jest fruktoza. To izomer glukozy, spotykany u roślin i w miodzie. Jeśli mowa o kaczkach, to widzę tutaj śliczną parkę. Miłość kwitnie wokół nich. Mocno trzymają się za skrzydła, zupełnie jak złączeni wiązaniem o glikozydowym. Kaczor wydaje się odrobinę speszony. Myślę, że chodzi o tę bułkę z mlekiem, która unosi się w wodzie. Przywodzi mu na myśl sytuację, której wolałby wczoraj uniknąć. Oligosacharydy to cukry, które składają się z dwóch do dziesięciu reszt cukrów prostych. Połączenie, jakie tutaj występuje, to wiązanie O-glikozydowe. Do dwucukrów zaliczamy laktozę, która stanowi składnik mleka ssaków. Budują ją reszty cząsteczek dwóch heksoz, glukozy i galaktozy. Natomiast połączenie reszt glukozy i fruktozy to sacharoza, cukier transportowy u roślin. Dochodzę do wniosku, że obcowanie z przyrodą w tym parku wcale mnie nie uspokaja. To, co przelewa czarę, to ten krzew, na którym rosną buraki. Naprawdę? To już istny kosmos. Zwijajmy się stąd. Niektórzy wyraźnie wpadli na ten pomysł przed nami. Mówię o tym rozgałęzionym kluczu kaczek na niebie. Oby tylko nie wpadły w zasięg jakiegoś myśliwego, który chętnie udusi ich wątróbki.
Czas na polisacharydy, czyli cukry złożone z ponad dziesięciu reszt cukrów prostych. Należy tutaj celuloza, której łańcuch cząsteczki jest tak prosty, jak rząd kaczuszek pod krzewem. Celuloza buduje ściany komórek roślinnych. W roślinach spotykamy również skrobie. To materiał zapasowy bulw i korzeni, na przykład buraka. Jej łańcuch jest rozgałęziony niczym sucha gałązka krzewu. Podobną rozgałęzioną cząsteczkę ma glikogen, cukier zapasowy zwierząt, który magazynowany jest przede wszystkim w komórkach wątroby i mięśniach. Duże zapasy cukru muszą mieć wędrujące ptaki, aby przetrwać podróż, w tym nasze kaczki lecące w rozgałęzionym kluczu.